Dzisiaj chciałbym pokazać Wam odzież termiczną marki Dassy, model Theodore. Dlaczego warto zwrócić uwagę na tą odzież termiczną? Oczywiście nie po to jest odzież termiczna, żeby chodzić w rozpiętej kurtce na mrozie, bo jedyne co można zrobić, to się przeziębić. Odzież termiczna ma być to warstwa, pierwsza warstwa, która przylega do ciała i utrzymuje to ciepło przy ciele. W odzieży termicznej z wełny merino, bo tutaj mamy 75% w składzie właśnie tej wełny, zadba o to, żebyście nie zmarzli, żebyście nie byli mokrzy, bo ona odparuje tą wilgoć z wierzchu, a ze względu na właściwości samej wełny, bardzo cieniutkie włókienka wewnątrz, ona jak gąbka trzyma to ciepło przy ciele. Model Theodore marki Dassy, bo właśnie ten model mam dzisiaj na sobie, który Wam pokazywałem, świetnie sprawdzi się jako pierwsza warstwa właśnie odzieży termicznej. Na dworze jest minus kilkanaście stopni, ja już czuję po palcach, że zaczynają mi marznąć. Zakładam kaptur, żeby się nie przeziębić. I oczywiście mam dzisiaj pod spodem odzież termiczną i na to kurtkę, ale to jest tylko pierwsza warstwa i zalecam przy niskich temperaturach tych warstw nałożyć co najmniej 3, żebyście utrzymali ten komfort termiczny i żeby było Wam ciepło. Do bluzy Theodore oczywiście dostępne są jeszcze spodnie, też w składzie z wełną merino, a jeżeli szukacie fajnych produktów, to zobaczcie na balticbhp.pl.